Właśnie dostałam list artystyczny od Ani i zaraz będziemy to rozpakowywać, a w tle na łóżku wyjątkowo, bo moje miejsce zostało zagarnięte przez pociechę. A w tle jest kołdra, którą kiedyś uszyłam, patchwork, ale to tak yy, dodatkowo tylko. Okej. Co tu jest w środku? Jej, już się nie mogę doczekać. Co to jest? Wszystko zabezpieczone, żeby nic się nie połamało. Jakie emocje! Żeby się dostać do tego. Ręcznik papierowy zawsze się przyda, ja lubię akwarele. Także na pewno wykorzystam, Aniu. <laughs> Jej! Wypakowuj się! Aaa! Jej! Patrzcie, to magnes na lodówkę, jaki śliczny. Kolczyki, jakie piękne! Dobra, nie będę piszczeć. <laughs> Teraz, mm, jak ładnie zapakowane, matko. Weź się, rozwiąż teraz. Aj! To się nazywa stworzyć emocjonalną atmosferę. Zawiązać tak, żeby nie można było się dostać do środka. Jej! Patrzcie, jakie piękne. Nie wiedziałam, dobrałam tak akurat tło, ale jak mi się po prostu zlewa teraz pięknie. Zobaczcie, jakie cudowne. I w ramce jest, ja to mogę od razu sobie na ścianę powiesić. Jej, dziękuję, ale śliczne. Jej, ale się cieszę. A dzisiaj o szesnastej będziecie mogli zobaczyć, jak ja tworzyłam pracę dla Ani, także wbijajcie do mnie na kanał i wbijajcie do Ani, żeby pooglądać jej pracę. I pa!